I to właśnie twój stary.
Palę dużo skuna i mam przepalone styki. Z twoją dziewczyną uciekamy do Afryki. Ona fryki, fryki, ale wpadła w jakiś dół. Biali ją zabrali, a ja se paliłem skun. Chuj w dupę, bogole wy kurwy. Twój dziadek to zarobił, dawając Niemcom dupy. Ruchał trupy, raz się zajebał. Poznał taką łanię i wsadził jej do dupy. Twój stary Anię zjadał od środka. Ania pokochała się w energetycznych środkach. Pewnej nocy po Anie przyszła zmora. Z ostatnim oddechem wysrała potwora.
No i co?
I to właśnie twój stary. I to właśnie twój stary. Urodziny Ani, ani moje, ani twoje. Twój stary najebane jaja sklinował w wazonie. Przyjechała straż i obcięła mu to. Po tym wszystkim on pięknie zaśpiewało.
Co? Aha. Co?
Stop. Stary teraz trochę bardziej jak stara. Ciężko to poskładać, ale jebany poskładał. Znalazł kiełbasę i se przymocował sznurkiem. Teraz tańczy i śpiewa sobie chórem.
I to właśnie twój stary. I to właśnie twój stary.